Witajcie ludzie na kanale Foxerr kropka P L i dzisiaj opowiemy sobie o teorii The Bite of eighty-seven. Więc zacznijmy. E, zacznijmy od tego, e, kto ugryzł. Moim zdaniem jest to Toy Freddy. Dlaczego? No bo sprawdźcie sobie jego szczękę, całą szczękę. Dziwnie to wygląda, prawda? Nie mógł to być Foxy. Wątpię, żeby to była Mangle. A raczej nie. Sprawdzałem Mangle i miała no taką jakby, nie dość, że taką małą szczękę, to jeszcze zęby na końcu miała płaskie i taki jakby wyglądał na lekko przybrudzony plastik. Przybrudzone to wiemy, wiemy dlaczego były, ponieważ długo leżała. Tak. Była zamknięta w jednym pokoju, dzieci ją niszczyły. I wątpię, żeby to była Mangle, chociaż niektórzy tak piszą, bo dzieci ją niszczyły, ale raczej to nie była ona. Moim zdaniem też to nie był Foxy, bo na końcu mówią, że zostało zniszczone tylko, uwaga, tylko to animatrony. Więc dwóch podejrzanych to moim zdaniem Toy Freddy i Mangle. Ale przejdźmy do faktów, yy, które yy, pokazują, że to Toy Freddy mógł ugryźć, ugryźć. No cóż, zobaczcie sobie jego szczękę. Wystarczy włożyć głowę, on dziabnie, nie ma głowy. Co nie? Może zmiażdżyć. On ma takie, takie dosyć mocne zęby. Nie ma ostrych, lecz ma mocne. Dlaczego to nie był... I teraz tak, dlaczego to nie był Toy Bonnie? No, mała szczęka. Dlaczego Chica? Toy Chica, mała szczęka. Dlaczego nie stara Chica? No dlatego, że zostało zniszczone tylko Toy animatrony, a Chica siedzi w Parts and Service. Więc tak, kolejny fakt, że to Freddy. Sprawdźcie sobie jego jumpscare. Wygląda, jakby stał i nagle tak na nas wyskakuje. Albo jak się stoi w biurze. Wygląda takiego złego, opętanego z tymi ciemnymi oczami. No właśnie. I więc moim zdaniem główny dowód. Pamiętacie dwa ostatnie teasery? Teaser Foxy'ego, w którym on ma cyf-, cyfrę osiemdziesiąt siedem w oczach. I pamiętacie kapelusz. Ten kapelusz, tak, oświetlony na różowo. Moim zdaniem kapelusz należy do, do, do Toy Freddy'ego, ponieważ ma pasek. Ale jeśli popatrzycie, ale jeśli pomyślicie dokładnie i połączycie cyfrę osiemdziesiąt siedem z tym kapeluszem, to dojdziecie do takich wniosków, To można dojść do takich wniosków, o właśnie. Źle to powiedziałem, bo nie wiadomo, czy dojdziecie do takich wniosków też. Ale mm, można dojść do takich wniosków. Jeśli połączycie osiemdziesiąt siedem, kapelusz z paskiem, w ogóle ten kapelusz był tak trochę bez sensu dodany i na siłę, ale jeśli połączycie go z osiemdziesiąt siedem, ten kapelusz z paskiem należący do Toy Freddy'ego i, i wyjdzie wam, kto tak naprawdę mógł zostać ugryziony i, i kto mógł go ugryźć. Więc tak. E, dlaczego Toy Freddy ugryzł? No, przed chwilą wam mówiłem, kto został ugryziony. Mm. Pink Guy. Ja tak uwa- ja uważam, że to był Pink Guy. Dla- dlaczego? Toy Freddy odgryzł mu płat czołowy, przez co on został kompletną roślinką. I będzie śnił koszmary. I, ach, nie. To takie trochę dziwnie zabrzmiało. I będzie, i czwórka to będzie jego koszmar. FNAF cztery będzie jego koszmarem. Mm. Jeszcze co? Yy, skąd wywnioskowałem, że to o, o, że to Pink Guy? Ano dlatego, że najprawdopodobniej czwórka będzie jego koszmarem, właśnie jak mówiłem. I dlatego, że kapelusz miał kolor różowawy, tak trochę po bokach, yy, tak trochę po bokach miał też fioletowy, ale to kwestia światła. No. Hmm, jeszcze co ja chciałem powiedzieć? To już chyba wszystko. No dobrze, to już koniec. Do widzenia, cześć.